Cześć, tu doktor Wilkiewicz-Pawelec, jestem chirurgiem okuloplastycznym, czyli zajmuję się głównie operacjami w obrębie powiek. Taki dzisiaj mnie naszło tak w sumie po tym dniu operacyjnym, bo przyjechali pacjenci z Suwałk, był pan z Anglii, no generalnie kawał drogi w sumie. I ja się tak właśnie pytam, dlaczego Państwo się zdecydowali, żeby tutaj do nas przyjechać? Także chwilę na ten temat sobie dzisiaj porozmawiamy. No, prawda jest taka, że osób zajmujących, które zajmują się operacjami powiek jest bardzo dużo, praktycznie w każdym większym mieście, ponieważ wykonują to i okuliści, tak jak ja, i chirurdzy plastyczni, także chirurdzy ogólni, laryngolodzy. Natomiast Państwo często właśnie mówicie, że przyjeżdżacie, ponieważ my się tutaj w instytucie, łącznie z koleżankami, bo pracuje jeszcze dwóch lekarzy, doktor Monika i doktor Ania, my się tylko i wyłącznie zajmujemy tutaj powiekami. Także jak popatrzycie na dzisiejszy plan operacyjny, to tak, powieki, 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 powieki. I w sumie to jest taki dosyć, uważam, rozsądny argument przy wyborze lekarza, bo jeżeli chodzi o ilość tych zabiegów, jak również rzeczy, które przewidujemy, które mogą się wydarzyć, no czasem coś mnie zaskakuje oczywiście, no, pokory nabieram, natomiast faktycznie jest to dla mnie coś, co jest absolutnie naturalne, co robię. Ja bardzo się źle czuję w jakichś innych rejonach, także nawet się za nie nie tykam. I jakby ta odpowiedź, że my się tylko i wyłącznie tym zajmujemy, no wydaje mi się jakimś takim dosyć rozsądnym argumentem. Ja zawsze Państwu mówię, że jeżeli macie kogoś bliżej, kto się tym zajmuje, bliżej domu, no to to fajnie jest mieć kogoś na nie czterysta kilometrów, bo jeżeli coś się dzieje, to przecież ciężko na, tele, na tym telefonie, w tym, czy tam na jakimś messengerze wyjaśniać, co się dzieje. Natomiast my też oczywiście Państwu pomagamy, mamy zdalne konsultacje, możemy teraz pisać e-recepty, także to zostało troszeczkę nam wszystko ułatwione. A ja bardzo jestem ciekawa, że jeżeli przeszliście operację powiek, to co Was skłoniło do wyboru lekarza? Czy jesteście zadowoleni, czy nie? Czy poszlibyście jeszcze raz do tego lekarza, czy jednak wybralibyście jakieś inne miejsce? Jak macie swoje przemyślenia, doświadczenia, to się, możecie się z nami podzielić. Wszystko na dziś. Pa!